Bazyliki. Ostatnia część ceremonii odbywała się w bardzo wąskim gronie i bez kamer z powodu braku miejsca w podziemiach bazyliki. Tam trumna została umieszczona w dwóch innych, cynkowej i dębowej, a następnie złożona w krypcie zajmowanej do niedawna przez papieża Jana XXIII.
Do Rzymu przybyło około 2,5 miliona wiernych z całego świata. Pół miliona to pielgrzymi z Polski, co było dziś wyraźnie widać na ulicach Wiecznego Miasta. W Watykanie jest Agnieszka Gawerska. Co w tej chwili dzieje się na placu Świętego Piotra i w Rzymie?
Dzień dobry. Prawie 2 godziny po zakończeniu wszystkich uroczystości pogrzebowych ze złożeniem trumny Ojca Świętego do Grot Watykańskich, na placu Świętego Piotra wciąż jest jeszcze bardzo dużo ludzi i są to przede wszystkim Polacy. Przede wszystkim ci, którzy tu podczas pogrzebu nie mogli się dostać. Przyszli teraz w nadziei, by może zobaczyć grób Jana Pawła II. Niestety na razie jest to niemożliwe i nie będzie możliwe jeszcze przez co najmniej kilka dni. Tak jak powiedziałeś, wszyscy zgodnie twierdzą, że był to największy pogrzeb w dziejach świata. Było to też największe zgromadzenie przywódców państw, koronowanych głów, szefów organizacji międzynarodowych, przywódców różnych religii. Włosi powiedzieli, że tu na placu Świętego Piotra mieliśmy dziś Organizację Narodów Zjednoczonych.
Dygnitarze z 80 krajów, czterech królów, w tym król Hiszpanii Juan Carlos z królową Sofią, pięć królowych, ale bez królowej Beatrix, za co została powszechnie skrytykowana przez Holendrów, ponad 70 prezydentów i premierów uczestniczyło w ceremonii pogrzebowej Jana Pawła II. Obecny na mszy na placu Świętego Piotra prezydent Aleksander Kwaśniewski zajmował wśród szefów państw i rządów honorowe miejsce obok mistrza papieskich nabożeństw liturgicznych arcybiskupa Piero Mariniego. Prezydent Lech Wałęsa powiedział, że jedzie do Rzymu jako pielgrzym. George Bush i towarzyszący mu dwaj poprzedni prezydenci przybyli na plac Świętego Piotra 10 minut przed rozpoczęciem uroczystości. Podobnie jak sekretarz generalny ONZ Kofi Annan. Książę Karol przełożył ślub z Camillą Parker Bowles, aby móc oddać hołd papieżowi. Oficjalne delegacje liczą 2,5 tysiąca osób. Są kardynałowie z całego świata, reprezentanci innych wyznań i religii. Z Izraela na pogrzeb przyjechał prezydent Moshe Kacaw i delegacja głównego rabinatu, a na czele delegacji palestyńskiej stanął premier Ahmed Korei. W wywiadzie udzielonym dziennikowi Corriere della Sera po przyjeździe na uroczystości pogrzebowe prezydent Iranu Mohamed Khatami powiedział: może dzisiejszy dzień da nam nadzieję na pokój.
W Krakowie w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Łagiewnikach odprawiana jest właśnie msza w intencji Jana Pawła II. W części testamentu z 6 marca 1979 roku Jan Paweł II napisał: proszę o modlitwę, aby miłosierdzie Boże okazało się większe od mojej słabości i niegodności.
Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
I właśnie te słowa papieża wypełniają zebrani tu krakowianie i pielgrzymi z całej Polski.
Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to,
Dzięki transmisji telewizyjnej w pogrzebie uczestniczyły miliony wiernych w Polsce. 800 tysięcy żegnało papieża na krakowskich Błoniach.
Błonia wypełnili ci, którzy chcieli w tym szczególnym miejscu, gdzie odbywały się msze papieskie, pożegnać Ojca Świętego.
Nie możemy być tam na placu z Janem Pawłem II, także przyszliśmy tutaj.
Jest to bardzo potrzebne. Wtedy czujemy się bliżej siebie, bliżej ludzi, tak jak Ojciec Święty zawsze nas tego uczył, że jest to nam wszystkim potrzebne.
Kiedy trumnę z ciałem papieża zaczęto wnosić z placu Świętego Piotra do watykańskiej bazyliki, nad błoniami rozległy się oklaski. W ten naturalny we Włoszech i niespotykany w Polsce sposób pożegnano papieża. Przez cały tydzień dzwonnicy wawelscy bili w dzwon Zygmunta, oddając hołd zmarłemu Janowi Pawłowi II. Dziś zadzwonili ostatni raz.
W Wadowicach w tej chwili trwają przygotowania do wieczornej mszy przed ołtarzem polowym na wadowickim rynku. O 20:00 rodzinne miasto Karola Wojtyły pożegna Ojca Świętego. Oczekując na jej rozpoczęcie, wadowiczanie i pielgrzymi palą znicze przed rodzinnym domem papieża i wadowicką bazyliką. Transmisja mszy z Wadowic o 20:00 w programie drugim. A w Warszawie na wielkich telebimach uroczystości pogrzebowe Jana Pawła II oglądało około 200 tysięcy wiernych zgromadzonych na placu Piłsudskiego i na placu Zamkowym, tuż przy kościele Świętej Anny. Tam właśnie kończy się msza rozpoczęta o 15:00 na prośbę Jana Pawła II w godzinę miłosierdzia. Jest tam Joanna Racewicz.
I właśnie główną częścią tej mszy była koronka do Miłosierdzia Bożego, ulubiona modlitwa Jana Pawła II, której słowa miał podyktować świętej Faustynie sam Jezus podczas objawienia. A o godzinie 19, a więc za niespełna 3 godziny, z pobliskiego Placu Piłsudskiego wyruszy kolejny Marsz Milczenia i Wdzięczności. Ludzie spotkają się na Placu Zamkowym. Znów zapłoną znicze, a modlitewne czuwanie potrwa do późnej nocy.
Na placu Piłsudskiego ludzie gromadzili się już od wczoraj. Mieli ze sobą koce, karimaty, ale przede wszystkim tysiące zniczy. Przez całą noc dbali o to, żeby nie zgasły.
Papież na pewno by nie chciał, żebyśmy płakali. Chciałby, żebyśmy dalej pełnili jego posługę.
Gdy zebrani na placu ludzie zobaczyli na telebimach pogrzebowy kondukt, rozległy się brawa i zabrzmiała armatnia salwa. 26 razy. Tyle lat trwał pontyfikat papieża Polaka.
Mogliśmy tu przyjść i być tu wszyscy razem, to jest najfajniejsze.
Czujemy się zjednoczeni. Wszyscy razem, wszyscy razem, Polacy i nie tylko. Myślę, że cały świat żegna papieża i to jest piękna chwila.
Takie pocieszenie, że ktoś tam jest w górze, że ktoś tam może pomóc nam, Polakom, wszystkim ludziom.
Po transmisji uroczystości pogrzebowych plac nie pustoszał, nie ustawały modlitwy, zapalano kolejne znicze.
Podczas trzeciej pielgrzymki do ojczyzny w 1987 roku Jan Paweł II tłumaczył Polakom w Gdańsku, że solidarność to znaczy jeden i drugi. To brzemię niesione razem we wspólnocie, a więc nigdy jeden przeciw drugiemu. 12 lat później w Sopocie przypomniał o potrzebie solidarności.
Słyszałem wtedy w Gdańsku od was: nie ma wolności bez solidarności. Dzisiaj wypada powiedzieć, nie ma solidarności bez miłości. Więcej, nie ma przyszłości człowieka i narodu bez miłości. Bez tej miłości, która przebacza, choć nie zapomina.
Naszą solidarność z Ojcem Świętym okazujemy na wiele sposobów. Jednym z nich może być również odpowiedź na apel rozsyłany SMS-ami, byśmy o 21:37 zgasili na 5 minut światła w swoich domach.